Tutti, witajcie Mangiare u Ewki.
Ciao a tutti!
Benvenuti al canale Mangiare u Ewki. Jesteś w kuchni włoskiej, a słowo mangiare znaczy jeść. Jesteśmy w okresie przedświątecznym, robimy różne wypieki, a na te wypieki potrzebna jest nam polewa czekoladowa. Podam Wam sprawdzony przepis od Klimka z Zębu, a właściwie to z Bustryku. To jest syn mojej koleżanki Moniki. Serdecznie pozdrawiam i ten przepis tej polewy czekoladowej jest sprawdzony. No to co? Pokażę Wam, jakie składniki są nam potrzebne do przygotowania tego wspaniałego przepisu, czyli polewy czekoladowej. Tak, do przygotowania potrzebne nam jest sto gram masła, ewentualnie margaryny, sto dwadzieścia gram cukru pudru, pięćdziesiąt gram kakao yy, gorzkie i cztery łyżki mleka. I teraz wlewamy to wszystko, wrzucamy do pojemnika. Teraz wrzucamy masełko. Poczekamy, aż się troszkę nam rozpuści. I wsypujemy nasz cukier, puder, kakao i wlewamy na końcu mleko. Rozpuszczamy na średnim ogniu, wsypujemy nasze kakao. Oj, rozsypałam jak zwykle. No i teraz taką czepaczką najlepiej jakby było, o taką czepaczką to zamieszać. Średni, średni ogień. I teraz wsypujemy nasz cukier puder. Momento. Cukier puder wsypiemy. Kochani. Ok. I wlejemy nasze mleko. I teraz na średnim, średnim ogniu mieszamy tak, nie wiem, dobrze pokażę, o, mieszamy, aż wszystkie składniki nam się połączą, ale nie może się nam zagotować. O, już zaraz zobaczycie, ja tutaj to mieszam tą czepaczką. Dobrze, zobaczycie, o, zaraz, okej. I zaraz to będę ściągać z mojej, z mojej tej, z mojego gazu. Gaz jest bardzo maluteńki, bo to nie może nam się zagotować, tylko muszą nam się połączyć wszystkie składniki, a widzę, że już się połączyły. O, i teraz zobaczcie, jaka jest masa. Jeżeli nasze, nasza polewa jest za gęsta, to proponuję dolać troszeczkę zimnego mleka, tak jak ja tu robię, i mieszamy, o. Ona już jest lekko ostudzona i taką polewę, o właśnie, taką polewę mamy lać na nasze ciasto. Ok.
No co, zapraszam Was na mój kanał, róbcie subskrypcję tu na dole, na Mangiare u Ewki. Jeżeli Wam się podoba ten przepis, to zostawcie lajka, udostępnijcie mnie, oglądajcie mnie na Instagramie i na fanpage. Ciao a tutti! Gorąca. I teraz tak, taką polewą polewamy nasze ciasto. O, jeszcze polejemy. Mm, zobaczcie, o, jakie piękne. I poczekamy, aż ostygnie i zaraz Wam, jak ostygnie troszeczkę ta polewa,